Moi mili, będziemy tutaj do końca dzisiejszego dnia. Nie, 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 ty po prostu musisz wejść na mnie. Robimy! 3, 4.
Raz.
3.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Nie, nie. Ja to ogólnie, szczerze, widzowie, mam wywalone, zaliczamy.
Ja zaliczę! Wyglądało, ja Wika na nim skakała! Tak.
Już zaliczony jest.
Tak, no właśnie chcę powiedzieć, że słuchajcie, za sposób, w jaki oni to wykonali, zaliczamy im to zadanie.
O. A.
Zabrakło im dwóch.
Ale co? Przy 7? Nie miałem siły już.
Było to niekomfortowe, ale git, git, jestem z was dumna.
Dobrze. Jest. Gdzie 18, no przepraszam.
I dodatkowo jak policzysz jeszcze te wcześniejsze, co udało nam się innym sposobem, to jest 20.
Tak. Tak.
No i hula hop.
Dobra, dzięki wielkie.
Tak, gratulacje, bo wy zrobiliście to kozacko.
Dzięki, Seba.
My lecimy na swoich w takim razie.